Jakie państwa nadal używają czołgów T trzydzieści cztery? Tak, nadal są państwa, które używają tych czołgów, ponieważ lepiej mieć jakikolwiek czołg, nawet ten, który ma może nie sto lat, ale niedługo będzie miał sto lat, niż nie mieć żadnego czołgu. I tak, czołgi T trzydzieści cztery produkowano od czterdziestego do pięćdziesiątego ósmego roku, powstały w gigantycznej ilości. Ponad osiemdziesiąt cztery tysiące sztuk, z czego około czterdziestu dziewięciu tysięcy tych lepszych, mm, ulepszonych wersji osiemdziesiąt pięć. Były też produkowane u nas, były produkowane w Czechosłowacji, ale ponieważ postęp w latach pięćdziesiątych, sześćdziesiątych, siedemdziesiątych był bardzo szybki, to te czołgi bardzo szybko zostały tak jakby, tak jakby zepchnięte i były zastępowane w służbie przez konstrukcje nowsze, konstrukcje o wiele nowocześniejsze. I tak nadal były często elementem rezerw, czy też były w służbie, tylko że państwa, które mogły, no szybko zastępowały je czołgami nowocześniejszymi. Nie oznacza to wcale, że dzisiaj, w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, nie ma państw, które je użytkują. I tutaj takie zastrzeżenie, małe zastrzeżenie. To, że czołg może znajdować się w służbie, nie zawsze oznacza, że to czołg przeznaczony na przykład do działań obronnych, do walki. Bardzo często są to czołgi, które służą na przykład na manewrach do odgrywania roli przeciwnika, czy też służą one do szkolenia rezerw. Mamy wyszkolone rezerwy na jakimś sprzęcie sprzed osiemdziesięciu lat, więc nadal utrzymujemy te zdolności. Nie przedłużając, które państwa używają czołgów T trzydzieści cztery. I zacznijmy od tego, że mamy Jemen, który jeszcze kilka lat temu posiadał dwieście pięćdziesiąt sztuk. Teraz nie wiemy do końca, ile ich zostało w służbie. Najpewniej nie więcej niż kilkanaście sztuk. Później mamy Gwineę-Bissau. Oni użytkują dziesięć egzemplarzy. Gwinea trzydzieści egzemplarzy. Wietnam czterdzieści pięć egzemplarzy. Do tego dochodzi Namibia, która do niedawna miała cztery egzemplarze. Nie wiemy, czy jeszcze one są używane. I tutaj właściwie można by skończyć, ponieważ są jeszcze państwa, które posiadały no, dosyć duże ilości tych czołgów, tylko że z pierwszej linii zostały one wycofane. Kuba prawie sześćset pięćdziesiąt sztuk, które najprawdopodobniej zostały wycofane, chociaż tutaj zdania są podzielone i niektórzy uważają, że jeszcze kilkadziesiąt sztuk znajduje się w stanie zdatnym do użytku. Czy też na przykład Korea Północna, która miała też około sześćset pięćdziesięciu czołgów T trzydzieści cztery i one najprawdopodobniej też są w rezerwie. Tylko że bycie w rezerwie różnie, tak jak powiedziałem, może wyglądać. Więc ta Korea Północna może jednak utrzymywać pewne zdolności, właśnie na przykład jeśli chodzi o rezerwistów, zdolności, żeby te czołgi przywrócić do służby. I wcale bym się nie zdziwił, gdyby tak było, ponieważ pamiętajmy, że jest to państwo, które No może nie idzie w jakość, tylko w ilość. I tak ma bardzo dużo czołgów, no tylko że tutaj mówimy o czołgu, najstarszym ich czołgu, chociaż wcale nie tak odbiegającym, jeśli chodzi o możliwości od tych najnowszych ich hmm, konstrukcji, o może tak to nazwijmy, może nie najnowszych, ale tych, które używają w dużej ilości. Więc tych państw jest kilka. Jemen, Wietnam, Gwinea, Gwinea-Bissau, prawdopodobnie Korea Północna, może Kuba, chociaż tutaj ze względów ekonomicznych jest to mało prawdopodobne. Może Namibia, Bośnia i Hercegowina miała do niedawna dziesięć sztuk, ale najprawdopodobniej już je wycofała. Więc ten czołg nadal służy. I chociaż często jest to czołg, który znajduje się w państwach, które nie stać albo też no nie mogą sobie pozwolić na uzyskanie tych nowych kompetencji, to jednak on nadal działa. I to nie wszystko, ponieważ on jeszcze do niedawna w Jemenie był używany w sposób taki bojowy. To nie było tak, że on był w rezerwie, czy też był w służbie, a nie był używany. No nie. To był czołg, który był używany w sposób taki rzeczywisty. To nie było coś jako ciekawostka. No mamy tutaj kilka tych T trzydzieści cztery, super, prawda? A że mamy tysiąc czołgów nowoczesnych, nieważne. Je jeszcze utrzymujemy. Mamy czym jeździć na parady, mamy odpowiednią ilość części, no i utrzymujemy je. Tutaj pamiętajmy, że Wietnam, no nie o Wietnamie mówiłem, ale Wietnam jest państwem, które bardzo dba o ten swój stary sprzęt, utrzymując go w takiej kondycji, że no, tylko pozazdrościć. Myślę, że z T trzydzieści cztery jest podobnie. Ale tutaj są też państwa, które używały ich w sposób realny. Właśnie wspomniany Jemen, który używał T trzydzieści cztery, ponieważ był mu potrzebny czołg. Czołg, który będzie, jak to czołg oddziaływał na przeciw. Tutaj jest wiele śmiechów, chichów, no T trzydzieści cztery. No może w czterdziestym drugim, czterdziestym czwartym, czterdziestym piątym, góra w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku on coś mógł zrobić. No tak, tylko że czołg jest czymś, co jest gigantycznym zagrożeniem, a jeśli my nie mamy środków, żeby go zniszczyć, no to czy to będzie T trzydzieści cztery, czy też yy, najnowsza wersja, nie wiem czego, T dziewięćdziesiąt, nieważne. On nam i tak zrobi krzywdę. Dlatego nie śmiejmy się z tych państw, które używają tych czołgów, tylko musimy zdawać sobie sprawę, że te konstrukcje potrafią nadal działać i potrafią być nadal groźne. Więc bez śmichów, bez chichów, pamiętajcie, że państwo, które Było uważane za drugą potęgę na świecie, jeśli chodzi o te aspekty. No, jakiego czołgu używa na swoich paradach? No, T trzydzieści cztery, które to czołg odkupiło od Laosu, który posiadał te czołgi w służbie jeszcze kilka lat temu. Więc to już o czymś świadczy. Więc jest nadal kilka państw, niestety ta liczba cały czas się zmniejsza i myślę, że niedługo no, już takich państw nie będzie, które używają czołgów T trzydzieści cztery w służbie, w realnych działaniach. Tak, żebyście zdawali sobie z tego sprawę. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Zapraszam do ocenienia, skomentowania, zasubskrybowania. I tak, ten kanał jest o rzeczach, o wyposażeniu takim starszym, ale niekiedy będą się pojawiać właśnie takie filmy, gdzie będę mówił właśnie o tym, jakie państwa są użytkownikami wyposażenia, które może nam się wydawać już od kilkudziesięciu lat znajduje się w muzeum. A w rzeczywistości tak nie jest i są to niekiedy rzeczy, które nadal są używane i to w taki sposób, do jakich zostały zaprojektowane. Bardzo Wam dziękuję za uwagę i zapraszam ponownie.